Konkurs piękności wygrywają te, które wyrosły same. I ciężko będzie mnie przekonać, że jest inaczej, bo są naprawdę ładne, zdrowe i wyglądają świetnie. Zobaczcie, tak wygląda głodny pomidor. Tak wyglądają zagłodzone pomidory, które powinny zostać rozsadzone z tej wielodoniczki już trzy tygodnie temu. A ogrodnik Gapa tego nie zrobił, bo po prostu sobie zapomniał. Miałem takich, y, takich doniczek z pomidorami kilka. To są akurat betaluksy. Już jedne betaluksy rozsadziłem. I te zostały w tunelu do rozsadzenia jutro czy pojutrze. I to jutro czy pojutrze zmieniło się chyba już ponad teraz dwa tygodnie. Zostały tam w jakimś kącie i teraz je odkryłem. Oczywiście jest mi szkoda, no to je tutaj zaraz rozsadzę, ale zobaczcie, one mają wszystkie objawy głodnego pomidora. Po pierwsze mają już objawy jakiejś tam chlorozy na liściach. Widać, że brakuje im składników odżywczych. Odrzucają liście, zaczynając od liścieni, tak? Jak przyjrzycie się na to, co się dzieje w doniczce, to desperacko wypuszczają nowe korzenie z różnych też dziwnych miejsc powyżej poziomu gruntu, żeby znaleźć jakiekolwiek jedzenie, tak? Także te pomidory już naprawdę są bardzo, bardzo głodne. Zastanawiałem się, czy je dać do gruntu, bo do tak naprawdę sadzenia pomidorów w gruncie zostało mi nieco ponad tydzień, może tydzień, ale jeszcze na chwilkę dam je do takiej wielodoniczki, to są dość małe pojemniki. Jeszcze niech tu chwilę poczekają w tunelu. Rozsadzę je, a potem coś Wam pokażę w środku tunelu, jak wyglądają ładne pomidory. Spójrzcie, tak barbarzyńsko potraktowany pomidor ma również bardzo słaby system korzeniowy. Jakbyście spojrzeli na ten korzonek, no to on jest no marniutki, tak? Ja sobie zdaję sprawę z tego, że wyjmując go z doniczki, sporą część tego korzonka urwałem, ale mimo wszystko on powinien być dużo większy przy takiej wielkości rośliny, a w tej doniczce po prostu nie miał na to szans, bo te pomidory między sobą rywalizowały o ziemię, o składniki pokarmowe. Dobra, biedaki, barbarzyńsko potraktowałem was, ale może jeszcze coś z was będzie. Sadzimy. Dobra, biduleńki są rozsadzone. Jak widzicie, rozsadziłem wszystkie, nawet takie całkiem malutkie. Podlałem, przeniosłem do tunelu i tutaj gdzieś one jeszcze w tych komórkach tej wielodoniczki coś tam się podratują, zanim za tydzień pójdą do gruntu. Ale pokażę Wam takie pomidory, które wyglądają dużo lepiej. I one wyglądają dużo lepiej, bo ich nie dotykał ogrodnik i rosną sobie same. Zobaczcie, jakie zdrowe, silne pomidory rosną w sałacie. Wyrosły, wykiełkowały tutaj same z zeszłorocznych nasion. Żadnych objawów chorobowych, żadnych objawów, że są słabe. Piękne kolory, pomimo tłoku rosną pomidory. Odżywione. Nie zbliżał się ogrodnik, nie zepsuł. I jakie sadzonki.
Tutaj kolejny, na ścieżce, no. Dobrze, że ogrodnik nie zdeptał. W cebuli, proszę bardzo, ładniejsze niż w doniczce. dziesięć centymetrów, sadzonka pomidora. Kolejna. Niedługo już będą takiej wielkości, że można będzie udawać, że to rozsada, którą zrobiłem. O, tu takie mamy trochę mniejsze. Rosną sobie w grupie. Koło kamienia, żeby tylko mnie nie dotykał. Pod liśćmi sałaty. Tu nas nie znajdzie. Mnie też nie zauważył. Przytulony do szpinaku. Nie ma mnie. A tak już poważnie mówiąc, no to rzeczywiście te pomidory nie podlegały tym stresom, co te rozsadzane. To znaczy nie były przenoszone, ich system korzeniowy nie był naruszany, nie miały nawet chwilowych braków wody. Podlegały trochę innym czynnikom stresogennym. Głównie chodzi tutaj o temperaturę, konkurencję chwastów i innych roślin, no i zagęszczenie w niektórych przypadkach. Dlatego oczywiście rozsada jest bardzo dobrym sposobem, najlepszym de facto w naszym klimacie na sianie pomidorów i ich uprawę, ale trzeba ją zrobić umiejętnie, bo jak się jakieś kroki pominie albo coś zrobi w niewłaściwym terminie, to można sobie napsocić po prostu. I te pomidory mogą wyglądać właśnie gorzej niż takie, które są, same się wysieją. Mam też w miarę porządne roz-, rozsady, generalnie tak powinny one wyglądać. One nie są idealne, no bo jak w nocy jest teraz po dwa trzy stopnie, tutaj w tunelu pewnie cztery pięć, no to nie są jakieś takie super idealne, ale bardzo dobre. Ta też jest w miarę przyzwoita. To są betaluksy, trochę mniejsze. Tutaj inna odmiana pomidorów karłowych, ale to są takie mniej więcej rozsady, tak jak powinny wyglądać. Mają więcej liści, są nieco bardziej krępe, mają grubsze łodygi, ale i tak konkurs piękności wygrywają te, które wyrosły same. I ciężko będzie mnie przekonać, że jest inaczej, bo są naprawdę ładne, zdrowe i wyglądają świetnie. Tylko jest jedno, jedno wielkie, wielkie ryzyko, to znaczy, no nie wiem, co to za pomidory. A chcę mieć pomidory określonych odmian, a po drugie, jak to są z takich pomidorów mieszańców, czyli F jeden, to w tym roku nie powtórzą cech pierwotnych i nie wiadomo, co z nich wyrośnie. Więc tak jak w poprzednim filmiku o tych pomidorach powiedziałem, zostawię kilka, tak by zobaczyć, jak będą rosły i co z nich wyrośnie. W związku z tym, że w komentarzach pod tamtym filmikiem pisaliście, że byście tego chcieli, ale większość pomidorów, które będę uprawiał przez cały sezon, wysiane z nasion przeze mnie wybranych. Pozdrawiam, cześć.
Mnie tu wcale nie ma. Spójrzcie, co przed chwilką wyrwałem z grządki w trakcie odchwaszczania. Mały żółty pomidorek spadł sobie w zeszłym roku na grządkę. Przeleżał w tej grządce przez całą zimę. Jak tutaj sadziłem w tym roku nowe rośliny, to jeszcze go tą ziemią przysypałem i postanowił ze wszystkich nasion wykiełkować. Z dość dużej głębokości, sto procent skuteczności kiełkowania. Tu mam pełno takich niespodzianek cały czas jeszcze. No niestety się ich stąd pozbywam. W tym miejscu będzie rosła marchew. Już te marchewki pierwsze widać. Tutaj na przykład mamy marcheweczki. Więc takich niespodzianek no, muszę się pozbywać. Jak tak plewię te pomidory z różnych dziwnych miejsc, już od, a to jest akurat trawa, już od dobrych dwóch tygodni, to tak mnie natchnęło, że zrobię eksperyment. Posadzę betaluxa karłowego do gruntu w terminie, w którym będę wsadzał sadzonki do ziemi na zewnątrz. Myślę, że inne pomidory mogłyby nie dać rady, ale taki betalux zobaczymy. Miejsca jest dość. Eksperyment zawsze fajna rzecz.